Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla Skorpiona na okres od 5 października do końca tego miesiąca. Ponieważ z powodu remontu jestem zmuszona nagrywać w terenie, więc będą się pojawiały jakieś hałasy, na które nie mam wpływu po prostu i no, jestem zmuszona w tych warunkach tutaj robić czytanie, ale macie bardzo fajną energię na początku takiego działania z entuzjazmem, optymizmem, radością. Dużo werwy tu jest. Dużo, takie działanie z przekonaniem, pójście do celu, ale tu też chodzi o to, żeby się zastanowić. Pustelnik mówi o tym, żeby sobie coś przemyśleć, zastanowić się i trzeba też odpocząć, bo jeżeli nie odpoczniecie, to wy się tu przemęczycie, co może nawet do jakiejś choroby doprowadzić, więc tutaj od razu uprzedzam, żeby na spokojnie trochę działać. Owszem, to działanie jest super fajne, takie radosne, z entuzjazmem. Tu może być przeprowadzka lub podróż lub jakiekolwiek inne działanie. Chodzi o zmiany. Tutaj chodzi o takie szybkie zmiany, szybkie jakieś działania. Tylko właśnie działać na spokojnie, trzeba odwoływać się do intuicji, żeby się tutaj nie doprowadzić do przemęczenia, do przeforsowania, bo tutaj jest pokazane, że wy musicie odpocząć. Musicie wręcz. To nie, że możecie, tylko musicie. Dobra, idziemy dalej, bo już jak sobie odpoczniecie, jakaś, no, uzdrowicie się też, bo tutaj może być problem jakiś też chorobowy, niekoniecznie duży, ale jakiś, może być ból głowy na przykład, no przykładowo. Tutaj macie fajną gwiazdę, czyli tutaj możecie spełniać swoje marzenia, nie tylko te małe, ale również te większe. Okoliczności będą Wam sprzyjały tutaj. Macie też pokazaną tutaj taką równowagę, czyli jak wytworzycie sobie stan równowagi, także tej fizycznej, bo tu jest to uzdrowienie pokazane. Zresztą gwiazda też mówi o uzdrowieniu. Uzdrowieniu zarówno w sensie fizycznym waszego ciała, jak i uzdrowienie waszego życia. Także tutaj bardzo dobra energia jest. Potem macie tutaj na odmianę księżyc. Po gwieździe macie księżyc, czyli jakieś znowu poczucie niepewności też będzie. Też będzie, ale tutaj znowu jest mowa o tym, żeby odwoływać się do intuicji. Tak jak pustelnik mówił, żeby odwoływać się do intuicji, tak tutaj księżyc też to mówi. Chociaż jest to w ogóle karta tajemnic, no ale właśnie jak wy się odwołujecie do intuicji, to wy sobie tutaj poradzicie w tej niepewnej sytuacji, no bo tam, gdzie jest tajemnica, tam jest taka niepewność, tak? Więc co macie dalej? Macie oczekiwanie na coś. Tutaj czekacie na coś, co może już przyjść, ale to czekanie jest takie dla was troszeczkę, no cierpliwości tu trzeba będzie, cierpliwości, bo się doczekacie. W trzecim tygodniu omawianego okresu doczekacie się czegoś fajnego. Tu jest karta radości, czyli jakieś świętowanie w gronie rodziny, to może być w gronie znajomych, przyjaciół. W każdym razie nie w samotności. Tu nie ma żadnej samotności. No samotność, jeżeli gdziekolwiek jest, to jedynie tutaj. Ale to takie też jest chwilowe. No, tu może pokażę tak.
Takie chwilowe jakieś poczucie takiego, to nawet może być konieczność takiego wyciszenia się. To nawet nie, że to jakaś samotność, ojej, jestem samotny, tylko konieczność takiego wyciszenia się, żeby zregenerować siły. I wtedy dochodzi do tej harmonii, równowagi, wtedy okoliczności wam sprzyjają. I tutaj w tym trzecim tygodniu jest pokazane właśnie świętowanie. Świętujecie z kimś, tak? Może to być wesele, mogło to być urodziny, imieniny, jubileusz, no nie wiem, cokolwiek. Tu jest akurat pokazany tak jakby ślub, tak? Tu jakby ślub, ale to może być cokolwiek. Chociaż on jest tu ubrany tak jak sportowiec bardziej. <laughs> Czyli no, to może być jakiekolwiek zwycięstwo też, właśnie nawet i w sporcie, no czemu nie? Jakiekolwiek zwycięstwo, jakakolwiek radość, macie co świętować. I co mamy dalej? Tutaj znowu na coś czekacie, ale tutaj to już nie jest takie czekanie, że ojej, kiedy ja się wreszcie doczekam, tylko tu już do was podpływają te możliwości, te spełnienia już tutaj blisko są. Podpływają do was, czyli wy czekacie na coś, co jest blisko tutaj. Macie dużą możliwość wyboru, dużo potencjałów tutaj macie, ale też musicie pamiętać, że nie można wybrać wszystkiego naraz, nie można zrealizować wszystkiego naraz, no bo to się nie da, to się po prostu nie da. Tutaj coś musicie wybrać. Dokonać jakiegoś wyboru, kierując się głosem intuicji. No i zaraz, <laughs> proszę, po raz kolejny. Tu była pokazana konieczność dokonywania wyborów przez intuicję, tam odwoływanie się do intuicji w pustelniku. I tu znowu jest pokazywana potrzeba odwoływania się do intuicji w siódemce kielichów. Więc cokolwiek wybierzecie, kierujcie się głosem wewnętrznym, tym co wy chcecie, nie tym co ktoś chce, tylko tym co wy chcecie, bo wtedy to wy nie będziecie żałować, a wszystkiego naraz mieć nie możecie, no bo to nie bardzo jest możliwe, <laughs> ale dużo możecie mieć. O, już fruwa mi tutaj wszystko, bo jest wiatr. Ale macie kartę umiaru, to bardzo dobrze, bo to jest karta taka dużego spokoju wewnętrznego. Oznacza, że tutaj zapanujecie nad emocjami, nad sobą. A jak panujecie nad sobą, to też nad swoim życiem panujecie. Także to jest bardzo dobra karta, tak właśnie taka harmonia, spokój, równowaga, tak? A tu już jest coś odwrotnego, nie ma spokoju. Coś nagłego po prostu, coś nagłego. To nie musi być coś złego, tak jak tu widać, bo tu widać na tej karcie nieciekawie, ale w rzeczywistości to się może spełnić, bo to jest, tutaj chodzi o zburzenie jakiejś konstrukcji, o zburzenie czegokolwiek. Zburzenie może być dosłownie w sensie fizycznym. Mi się to właśnie w tym tygodniu spełniło coś takiego, że nastąpiło zburzenie takiej konstrukcji budowlanej, nazwijmy to, ale to było dobre. Także to nie jest zła karta. W moim przypadku to było dobre i mam nadzieję, że w waszym przypadku też to będzie dobre, czyli, bo to jest tak, że zburzeniu ulega zawsze to, co ma ulec zburzeniu, czyli coś, co jest już nieaktualne, niepotrzebne, coś, co musi ulec zmianie i zrobić przede wszystkim miejsce na coś nowego. Czyli to ulega zburzeniu, co jest tutaj nam niepotrzebne Co nam zawadza też, tak można powiedzieć. No tak było w moim przypadku w tym tygodniu, nie? Więc ja to też mam, no ja ciągle to sprawdzam wszystko, jak to u mnie się realizuje, bo miałam też tą kartę tak gdzieś 2 dni temu i to mi się dokładnie spełniło. Burzenie, takie nieprzewidziane, bo ja tego nie byłam w stanie przewidzieć, bo to nie ja zburzyłam akurat, ale to mi też na dobre wyszło. Także życzę, żeby wam też to na dobre wyszło. I co macie dalej? No właśnie, bo jak tutaj coś zburzycie, to wy już tu pójdziecie w nową drogę. No bardzo logicznie się ułożyło. Tylko trochę przesunę. Bardzo logicznie się uderzyło. Uderzyło, nie uderzyło, tylko ułożyło. Bo jak zburzycie to, co wam nie służy, to, co wam zawadza, taką jest zawali drogą, to wy łatwiej będzie wam pójść w tą nową drogę. I tutaj macie już taki entuzjazm znowu, tak jak tu na początku było rycerz buław, miał ten entuzjazm, tak tu znowu macie na koniec miesiąca entuzjazm. Odwagę też macie. Właściwie w obydwu tych kartach. Także odwagi wam nie zabraknie, entuzjazmu i radości też nie. Zresztą tu była też karta radości, o, w trzecim tygodniu pokazana. Z tym, że ja mówię o okresie od 5 października, tak? Od 5 do 31 października mówię. Czyli tutaj to nie była karta na 1 październik, tak? To myślę, że to każdy rozumie, że to nie jest karta na 1 października, bo 1 październik to już był. A ja do tyłu, no nie ma sensu, żebym do tyłu mówiła prognozę. Ja mówię prognozę od 5 października, więc tutaj na koniec miesiąca macie to podobną nieco energię do tej, co na początku tutaj omawianego okresu. Z tym, że tu jest jeszcze więcej tej odwagi, jeszcze więcej, no to jest takie też ryzyko trochę tu pokazane. Tu jest pokazane też ryzyko, ale wy macie odwagę podjąć to ryzyko po to, żeby osiągnąć coś większego, coś nowego, jakieś nowe doświadczenia zdobyć, nowych ludzi poznać. No też rozwój tu jest możliwy dzięki temu. A co jest waszym takim największym osiągnięciem? Zobaczmy teraz. Największym osiągnięciem tego miesiąca. No tutaj trochę, bo tu nie było takich kart typowo. A, była tu jeszcze karta denarów, była jedna. No bo to jest tutaj zastanawiające, że w denarach się pokazuje. No ale dobrze, bardzo dobrze, bo denary są wam potrzebne. Są wam potrzebne, czyli tu będziecie królami denarów, tu będziecie mieli jakieś pieniądze konkretne. Ja nie mówię no takie słabe pieniądze, tylko takie bardziej konkretne już, nie? Czyli osiągnięcie w materii tutaj macie jako taką największą radość czy największą satysfakcję macie tutaj osiągnięcie w materii. Czyli tak, podsumowanie. Tu zdrowie jest pokazane, to tego zdrowia życzę. Tu jest zdrowie pokazane.
Sprzyjające okoliczności też są pokazane. Spełnienie w materii, radość, świętowanie. Ja mówię teraz już takie podsumowanie i jednocześnie tego Wam życzę. I żeby uległo zburzeniu to, co rzeczywiście ma ulec zburzeniu. Zresztą to zawsze tak jest, to zawsze. Ja nawet nie muszę tego życzyć. Po prostu zawsze ulega dekonstrukcji to, co jest bardzo, bardzo niepotrzebne, bardzo zbędne. Dzięki temu idziecie w nową drogę. I cóż, i później zobaczymy, co w listopadzie będzie. Ale tu widzę, że karty bardzo całkiem, całkiem, całkiem ładne. No ten król denarów też mi się podoba. Czyli pieniędzy nie powinno zabraknąć, zdrowia nie powinno zabraknąć. Tego wszystkiego życzę. Do usłyszenia.